Polska jest dla mnie ojczyzną i moim największym skarbem. Jestem za nią wdzięczny, dlatego że żyję w wolnym kraju.
Polska jest dla mnie ojczyzną, rodziną, domem.
Polska to moja ojczyzna, gdzie się z niej urodziłam i bardzo ją kocham.
Polska to najlepszy kraj w Europie i na świecie.
Polska jest moim domem, czymś dla mnie ważnym i tam, gdzie mogę się czuć bezpiecznie.
Polska to dla mnie najważniejsza rzecz w moim życiu, to jest moja ziemia, tu się wychowałem i to jest dla mnie bardzo ważne, że w tym miejscu mam bardzo dużo wspomnień i na pewno tu zostanę na starość.
Polska to dla mnie są przede wszystkim ludzie, historia, obyczaje, świadomość narodowa i to, z czego Polska słynie w Europie i na świecie. Nieważne, czy z jakim wrogiem walczymy, czy z Rosjanami, czy z Niemcami, z nazistami, z komunistami, czy z samym diabłem. My się nigdy nie poddajemy. Tak jak mówił błogosławiony kardynał Wyszyński, można nas ugiąć, ale nigdy nie da się nas złamać. I to jest właśnie to, co również dla mnie jest bardzo ważne w Polsce i w Polakach.
Polska to kraj, w którym mieszkam i który bardzo kocham.
Polska to jest mój ojczysty kraj, coś, za co pragnąłbym oddać życie i co chcę po prostu rozwijać.
Polska to dla mnie piękny dom.
Polska dla mnie to nasza przewspaniała ojczyzna, w której możemy bardzo fajnie żyć.
Polska jest dla mnie miłością, domem, rodziną.
Polska to ojczyzna i mój dom.
To jest ojczyzna, której nie można oddać, która jest potrzebna dla każdego Polaka, bo jak nie będzie ojczyzny, to nie będzie Polski.
No dla mnie, patriotyzm dla mnie to jest wiara w Boga, wiara w to, że Polska ciągle może być wolna.
Patriotyzm to dbanie o tradycję i o pamiątki po naszych przodkach.
Bycie patriotą to służyć Polsce, wspierać na duchu wszystkich walczących.
To jest przywiązanie do swojego kraju i bronienie go, kiedy jest potrzeba.
Być patriotą to jest bycie Polakiem, że się nie wstydzimy tego, że się nie wstydzimy przyznać się, że jesteśmy Polakami, że kochamy to, że dbamy o Polskę w różnych płaszczyznach, o rozwój intelektualny Polski, o przyrodę Polski i o wiele innych rzeczy.
Bycie patriotą to jest troska o mój kraj.
Być patriotą to kultywowanie tradycji i dbanie o naszą ojczyznę.
Duch Polski Polaków nigdy nie umarł. Przez wiele wieków, przez wiele stuleci było to przede wszystkim pokazywane w oporze zbrojnym oraz literackim. W dzisiejszych czasach, gdy Polska jako kraj, jako naród nie prowadzi żadnej konwencjonalnej, otwartej wojny z żadnym narodem, patriotyzm to jest przede wszystkim wspieranie polskich firm i przedsiębiorstw, żeby państwo polskie mogło się realizować, mogło się rozwijać, a rodzima polska przedsiębiorczość mogła być rozsławiana na cały świat, tak jak to było przez wieki z polskim bohaterstwem i heroizmem.